Cześć, dzisiaj będzie filmik e, ulubieńcy Maja slash haul slash um, projekt denko update, ponieważ nie chcę już, wiecie, robić najpierw, znaczy w ogóle tak, dawno nie robiłam filmików, mam trochę nowych zakupów kosmetykowych, a nie chcę robić najpierw, wiecie, haulu, a potem to samo Wam pokazywać w ulubieńcach, że lubię te kosmetyki, także połączyłam wszystko, wybrałam co ciekawsze um, rzeczy, no i mam nadzieję, że, że Wam pokażę. Kurczę, słuchajcie, wszystko mnie swędzi, zostałam wczoraj tak dotkliwie pogryziona przez komary, że nawet sobie nie wyobrażacie, ale okej. Aha, i generalnie pewnie ten filmik będzie dwuczęściowy, bo przypuszczam, że się nie zmieszczę. A, i co chciałam jeszcze powiedzieć, słuchajcie, dostaję od Was bardzo dużo komentarzy i wiadomości i nie wiem, co się dzieje z YouTube'em, ale słuchajcie, dzieją mi się takie rzeczy, że na przykład próbuję w ogóle, wciskam odpowiedz i na przykład, nie wiem, są jak gdyby pomieszane te guziki i to mi się robi zablokuj użytkownika albo usuń i w ogóle pff, przepraszam, jeżeli komuś nie odpowiadam na, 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 na jego pytania, albo że przypadkowo usuwam komentarze, albo że wiecie, jak kogoś zablokuję, to mogę odblokować, jak usunę komentarz, to z tego co ja wiem, już nie mogę tego przywrócić, więc yy, to tak, to by było z ogłoszeń parafialnych. Druga rzecz, zawsze mnie pytacie o lakier, o to co mam na sobie, więc od razu powiem. Lakier, słuchajcie, mam tak. Mam dwa lakiery na sobie. Oczywiście standardowo jest to Golden Rose. I jeden to jest taka, nie wiem, zieleń, turkus, nie wiem. To jest numer dwieście dwadzieścia dwa. A tamten, o którym mnie pytaliście, turkus, to był inny w ogóle ten zielony, ale jak już pisałam komuś, zaginął mi ten lakier i nie wiem gdzie jest, więc nie umiem wam powiedzieć. A ten niebieski wygląda tak. I to jest dwieście dwanaście. Na sobie mam koszulkę z szuszką kropka p l i naszyjnik. Nie wiem, czy to będzie widać. Też z szuszką kropka p l, tak wygląda. Okej, dobra, więc zaczynamy od zakupów kosmetykowych i ulubieńców. Może zacznę tak. Szybciutko przelecę. Pędzel z Sephory, który, o którym zrobiłam oddzielny filmik. Jeżeli chcecie obejrzeć recenzję, to możecie go znaleźć na moim kanale. Fantastyczny pędzel do podkładu Sephora numer czterdzieści cztery. Nie będę się o nim więcej tutaj um, rozgadywać. Jeżeli macie ochotę, to obejrzyjcie recenzję tego pędzla. Następna rzecz, wiecie, że już mi się skończył e, rozświetlacz z Essence, który niestety już nie jest produkowany i rozważałam wiele opcji, również High Beam Benefita, który kosztuje sto pięćdziesiąt sześć złotych.
Ale słuchajcie, stwierdziłam, że to jest za dużo pieniędzy i że testowałam go, fajnie wygląda, ale nie jest aż tak rewelacyjny. Z Essence nie ma żadnego rozświetlacza, w ogóle ciężko znaleźć jakiś rozświetlacz, mało kolekcji ma, jak coś to ma takie bronzery jakieś, ale mm, z drobinkami. I znalazłam, słuchajcie, z Bell coś takiego. Yy, to się nazywa Planet Illuminator Body and Face. Nie wiem, słuchajcie, czy to będzie widać. Takie ma opakowanie. Puder rozświetlający do twarzy i ciała. Ja mam w numerze zero jeden, w odcieniu zero jeden. Tak on wygląda. Jest lekko, taki bym powiedziała, brzoskwiniowo złoty. Nie jest taki biały jak ten z Essence, ale jest bardzo, bardzo napigmentowany. Nie wiem, czy to będzie widać. I daje bardzo fajny efekt. Pewnie nie będzie widać. Ale y, jest dużo mocniejszy niż ten z Essence. Nie wiem, czy jest lepszy, ale jestem też z niego bardzo zadowolona. On kosztował chyba coś około dwudziestu złotych. Były również w wersji brązującej i w ogóle tam było chyba, nie wiem, z osiem czy dziesięć tych odcieni, także jeżeli macie ochotę, zobaczcie. Aha, i kupiłam go w drogerii Natura. Jeżeli chodzi o róż, to kupiłam ten róż z Essence, Cute as Hell. Um, to jest numer zero jeden. Tak on wygląda. Jest bardzo, bardzo jaskrawy. I teraz tak, świetny jest ten kolor. E, można go nałożyć, słuchajcie, cały dzień się trzyma, naprawdę, ale jest bardzo, bardzo ostry i jeżeli nie macie doświadczenia w nakładaniu różu, to nie kupujcie go i nie porywajcie się na to, bo trzeba naprawdę bardzo wprawnie go nakładać, żeby nie narobić sobie plam. Zobaczcie, jaki on jest jaskrawy. Jest bardzo, bardzo napigmentowany. O, widzicie? Coś takiego można sobie zrobić na twarzy, także trzeba naprawdę uważać i delikatnie go używać, ale odpowiednio użyty daje super efekt. Bardzo fajny, z Maka też jest jakiś taki kolor bardzo jaskrawy. Bardzo ładny, taki świeży, super, bardzo jestem zadowolona. To jest z jakiejś tamtej kolekcji letniej Essence. Mm. To to. Następna rzecz, którą już Wam pokazywałam chyba, to jest mój ulubieniec. Puder y, Dream Matte Powder z Maybelline. Ja mam w kolorze zero trzy Golden Beige. I słuchajcie, odstawiłam swojego Kryolana fiksującego, bo to jest dziesięć razy lepsze. Ja mogę tego używać jako podkład, po prostu tylko nakładając korektor na twarz. I na to ten puder trzyma się cały dzień. Super jest ta puderniczka. No, jestem, jestem zachwycona tym produktem. Naprawdę polecam, super. E, następna rzecz a propos projektu Denko, miałam nie kupować e, żadnych produktów do ust, <laughs> dopóki nie zużyję tamtych, ale słuchajcie, znalazłam coś takiego w H i M. To jest jakiś tam lip gloss.
I czy to ma jakiś numer? Pacific Passion in Tobago. Nie wiem, czy to jest numer, ale ma piękny taki, zobaczcie, koralowo-brzoskwiniowy kolor. Taki jak z tej kolekcji e, To The Beach Maca. Tak? To the Beach, on the Beach, nie wiem. Wiecie, o co chodzi, z tej letniej kolekcji z Maca. Tak wygląda. I po prostu musiałam go kupić. O, zobaczcie, tak wygląda. Jest naprawdę super. Mam go na ustach. Mm. Nie wiem, czy coś będzie widać w tym świetle, ale naprawdę super i kosztował chyba, nie wiem, cztery dziewięćdziesiąt czy coś. Jeszcze był taki bardziej różowy. Chyba go sobie kupię, bo jest super, naprawdę. Bardzo mi się podoba ten kolor. Jest naprawdę ekstra. Później tak, kolejna rzecz, którą już pokazywałam, to eyeliner z Maca. Nadal potwierdzam, że jest super, jestem z niego mega zadowolona i polecam. Później, jeżeli chodzi o pielęgnację, też rzecz, którą już pokazywałam w poprzednim filmiku, Ziaja, kuracja drenująca pod oczy, super, nie mam żadnego uczulenia, fajnie nawilża, był niedrogi, mm, polecam. A, i jeżeli chodzi o krem do twarzy, to czekajcie, i Projekt Denko, skończyłam ten krem i miałam olej um, do skóry wrażliwej i nie byłam z niego zadowolona. I miałam jeszcze, pamiętacie, poprzednio taki rozświetlający w tubce do skóry suchej i nie mogłam go nigdzie znaleźć. Nawet Wam mówiłam, żebyście dały znać, jeżeli gdzieś go znajdziecie. Ale słuchajcie, moja koleżanka, która jest kosmetyczką, obejrzała mnie sobie i... Czekajcie, coś ze światłem jest nie tak. Mm. W każdym razie koleżanka, która jest kosmetyczką, obejrzała mnie sobie i powiedziała: dziewczyno, ale ty masz już skórę mieszaną. I dlatego tak się troszkę świeciłam po tamtych kremach do skóry suchej. I teraz kupiłam sobie olej, emulsję rozświetlającą, nawilżającą na dzień. I ona jest do skóry mieszanej i tłustej. Jestem z niej mega zadowolona. Myślę, że na lato będzie o wiele lepsza. No i też muszę zmienić podkład, bo już mi się kończy ten Color Stay, ale on jest zdecydowanie za ciężki dla mnie na lato. I poszukuję czegoś, czegoś lepszego. Jeżeli macie pomysł, to napiszcie, co by się sprawdziło na lato takiego lżejszego. I żeby miało S P F, bo to już jest dla mnie za ciężkie niestety. Kolejna rzecz, którą też już pokazywałam, to jest Dax um, Express Illuminator, krem S O S usuwający oznaki zmęczenia i stresu. Razem z tym, słuchajcie, mega pięknie rozświetlona, wypoczęta buzia, super. Bardzo, bardzo to lubię, codziennie tego używam. Mm, co tam jeszcze? No z takich rzeczy tradycyjnie kupiłam sobie Ziaję ten płyn micelarny, jest ok.
Nadal używam tego dwufazowego do oczu, żeby zmyć um, eyeliner. Um, co jeszcze?